Kawał mogę powiedzieć.
Dzień dobry, kochani. O, Jędruś powiedział, że może powiedzieć ka- kawał.
Żartowałem.
Okej. Okay. Witamy Was serdecznie w nowym roku, dwa tysiące dwudziestym czwartym już. E, Witamy Was z naszego domku, w którym jest cieplutko. Tarmosi się pies obok nas. E, Chcieliśmy powiedzieć kilka słów o tym, jak my witamy ten rok i co z naszymi postanowieniami noworocznymi. I uwaga, niespodzianka, ich po prostu nie ma.
E, znaczy, <clears throat> w sumie są, aczkolwiek e, trochę przesunięte w czasie.
Dlaczego? Dlaczego nie mamy?
Mm, już jakiś czas temu słyszeliśmy o tym i, i, i z nami to rezonuje i zgadzamy się z tym, że zima jest takim czasem, kiedy wszystko odpoczywa, kiedy energia idzie do ziemi i e, raczej jest zastój i, i trochę tak to jest z tymi życzeniami, że z okazji Nowego Roku robimy sobie mnóstwo postanowień i mamy wielkie nadzieje, że to się uda. A od wielu osób, które zajmują się chociażby chińską medycyną czy kalendarzami z kultury wschodniej, no jakby to jest totalnie nie, niewstrzelony czas i lepiej zrobić te postanowienia na wiosnę. Wtedy energia idzie do góry, wszystko kwitnie, wszystko się wznosi. Mamy o wiele większe szanse, że te nasze postanowienia się spełnią. Powoli to wprowadzamy w życie i wygląda na to, że tak, że jest łatwiej. Jakoś do tej pory mi styczniowe, styczniowe nie e, życzenia, przepraszam, o, styczniowe życzenia niekoniecznie się spełniały, było mniej tej e, jakości i trudniej to było wszystko realizować. E, spróbujemy na wiosnę sobie e, kilka takich tematów otworzyć i zobaczymy, jak to wyjdzie. Podzielimy się za roczek z informacją, co się udało zrealizować. A w międzyczasie właśnie.
Ten jegomość, którego wziął Jędrek na ręce, który się nie boi naszego czochrającego się w ucho psa, to jest nasze noworoczne <laughs> znalezisko. Przyszedł do nas, przybłąkał się cały brudny i wygłodzony i wyglądał jak straszna bieda. Okazało się, że po, wzięliśmy go, nakarmiliśmy i u weterynarza oszacowaliśmy, że jest to kocurek, wiek pięć miesięcy i szukamy mu domku.
Także jakby ktoś chciał kota jutro, w sobotę,
<laughs> Jutro wyjeżdżamy do, do Warszawy, więc bierzemy jego mościa ze sobą i szukam mu domu, ale on jak na dzikiego kota, to powiem Wam, że w życiu nie mieliśmy takiego <laughs> dzikiego kota, nie, nie, nie spotkałam, bo to jest najbardziej przyjacielski, mruczący i ym, taki śmiały kot, który się w ciągu jednego dnia nauczył robić do kuwety.
szukamy mu domu.
E, Jest odważny, nie boi się zwierząt. Nasz pies bardzo spokojny, ale też bardzo taki zabawowy, bo się bawi kulkami, które mu tam babcia robi z y, papierków i, i, i jest rozkoszny.
Spokojne.
No był zabiedzony, jeszcze dostaje kropelki do oczu, do uszu, ale już końcówka, dostał antybiotyk, został odrobaczony, więc generalnie kocurek jest zadbany. Roboczo nazwaliśmy go Bryś, ale nie chcemy mu dawać, nie, nie chcemy go w ogóle jeszcze wołać z imienia, bo, bo może ktoś nowy będzie chciał mu nadać jakieś swoje imię, więc, więc jest po prostu to kocurek. I to jest taka nasza y, niespodzianka noworoczna. A z takich postanowień, właśnie to, co Jędrek powiedział, dlaczego ich nie mamy, to ja właśnie trochę chciałam powiedzieć, że ja mam oczywiście dbać o, o swoje ciało, o to, co jem, o to, czym się smaruję, jakieś oleje w siebie wcieram. Ale, ale prawda jest taka, że nie chodzi o postanowienie noworoczne, tylko chodzi o to, żeby to robić po prostu ciągle, być dla siebie dobrym, w sensie dla swojego ciałka, nie wrzucać w niego śmieci, przetworzonych rzeczy i to nie chodzi o porę roku, tylko po prostu chodzi o taki zwykły styl życia, nawyk codzienny. I pewnie, że jest dużo tematów na wiosnę, z którymi pewnie ruszymy i z taki, takimi zewnętrznymi. <laughs> Nasze podwórko nieustannie wymaga remontu i ciągle się coś tam nowego pojawia. Ale póki co jest, jest zima, jest co prawda zielone, zielono jest w Bieszczadach, bo cały śnieg e, wsiąknął razem z deszczem w glebę. Na wyciągu, wyciągi są dobrze dośnieżane, więc jeszcze tam ludzie brykają, ale liczymy na to, że sypnie śniegiem na ferie. Chociaż Jędrka nie będzie tutaj na ferie, bo będzie gdzieś tam w ciepełku sobie swoją pasję realizował podwodną. Natomiast ja tutaj będę liczyła na, na, na jakieś susy narciarskie. Może się uda z dzieciakami coś pozjeżdżać. No ale tak kończąc to chcieliśmy Wam po prostu życzyć wszystkiego co najlepsze w nowym roku. Trochę oczywiście spóźnione te nasze życzenia, ale my mamy taki tutaj spowolniony styl życia, że nie patrzymy na kalendarz ani na zegarek. Jakoś tak chyba,
Tak, ten tydzień był całkiem leniwy.
ja nawet nie wiem, dzisiaj jest chyba piątek. Nawet, nawet, no szczerze mówiąc, słońce chyba wyznacza nam po prostu to, kiedy pijemy kawę, kiedy, kiedy siadamy właśnie na, na, na werandzie, grzejąc buzię od słońca, bo wbrew prognozom tutaj jest słońce i świeciło nam fajnie przez ostatni czas.
Rozpalamy w kominku.
No i tacy napełnieni spokojem, odpoczynkiem wracamy do do innych działań bardziej dynamicznych. Także pozdrawiamy Was serdecznie stąd, naszych przyjaciół z Polski, naszych przyjaciół z zagranicy, naszą rodzinę i, yy, i życzymy... Aha, jeszcze chciałam coś pokazać, bo, bo pokazałam to, ale się... No, no nieważne, nieważne. Nie, nie, nie. <laughs> Zostałam szturchnięta. Słuchajcie, <laughs> takie dostaliśmy, znaczy ja dostałam, Jędrek ma zupełnie inne. Mam takie, taki piękny instrument, nazywa się gusli i zrobili to dla nas Ania i Iwan. To jest taka harfa słowiańska, dawna, prasłowiańska i można na tym naprawdę grać chwyty jak na gitarze. No, będziemy się starali opanować sztukę grania na tym instrumencie, bo Jędrek ma swoje, ja mam swoje. Jędruś, już troszeczkę zacząłeś, nie? Tak się przymierzasz.
Zapoznaję się z tym instrumentem.
W ogóle Jędrek się zapoznaje z wieloma instrumentami, gdyż zrodził się w jego głowie fajny pomysł, ale jak będzie chciał, to o tym powie, jak nie, to nie powie. <laughs> Związany z muzyką.
Takie, ta, takie postanowienie noworoczne, nie na nowy rok. <laughs> Zobaczymy.
Zobaczymy. Dokładnie. No i tym oto akcentem mm, pozdrawiając Was z niebiesko-rudej kanapy, <laughs> zdominowanej przez rudych, e, rudą sierść naszą ukochaną. E, życzymy Wam dobrego czasu wszędzie i zawsze. Pa, Jędruś.
Pa.